Hej, ja jestem Marczix, a to jest Q&A z okazji 400 subskrypcji na tym kanale. W zasadzie to obecnie jest to 432, no ale trudno, no, trochę się spóźniłem. Tak więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy czytać pytania. Czy lubię Rosję? Tak, lubię Rosję. Czemu jesteś szatanem, synem diabła? Panie Agixi, proszę mi pokazać dowody na to, że jestem szatanem, synem diabła.
Śmiej.
Elo. Będę robił kiedyś jakiś content, komentary. Nie! Czy będzie serwer MC z widzami? No, nie będzie serwera MC z widzami, ponieważ wiecie, na czym to by było robione. Czy zagram kiedyś w Untitled Goose Game? Może kiedyś zagram, zobaczymy. Czy będzie cała seria z widzami? Nie, nie planuję całej serii z widzami. Więcej live? Lubisz Wercie? Tak, pozdrawiam. Gdzie byś chciał wyjechać na wakacje? Miałem plany, że miałem wyjechać do Energylandii, ale w końcu się popierdoliło, więc nie wiem, czy pojadę. Jakie jest twoje ulubione danie? Wieśmak. Kiedy odcinek z kamerką? Odcinek z kamerką planuję nagrać za rok. Czy mam zwierzę?
Nie!
Nagramy jeszcze coś razem? Tak. Pamiętaj, jaki jest twój ulubiony smak lodów? Smak loda kaktus. Czy podoba ci się nowy update z broniami teksturami? Nie podoba mi się, praktycznie nic nie dodaje, żadnych tekstur, wszystko wygląda tak samo. A jeżeli chodzi o SL-a, to 10 na 10.